Siemano wszystkim, kolejny odcinek, już jesteśmy już po żniwach, no ale wiadomo, mam troszkę czasu, także wziąłem się za kombajn. Mamy podajnik już zdjęty, cały kłosowy, z rurą całą, która wchodzi do środka, czyli to jest ten cały domłacacz. Tu szedł rura, bukownik i tu szła rura ze ślimaki, ona wrzucała tutaj na sita. Wszystko zdjęte, właśnie jestem w trakcie tego, zacząłem czyścić pomału, ale mówię sobie, coś nagram, bo tu było mnóstwo plewy naklejonej, znaczy kurzu takiego można powiedzieć. I zacząłem troszkę to drapać i już czyścić, później wezmę zaraz powietrze i to wydmucham. Jeszcze tak samo góra. Jeśli chodzi, co robimy w podajniku, czyli tako łożyska. Będzie tutaj wymienione łożysko. Kolejną sprawą to, co trzeba było tam gdzieś hepnąć, spawnąć, pęknięcie jakieś. Zostało to wszystko poprawione. Wymienione łożysko, te co w środku idzie, jest dostęp. Te co od wewnątrz idzie, jest też wymienione. Te było wymienione ostatnio przed samymi żniwami. Te jest też elegancko, tamte się działo od wewnętrznej strony, mówię, było na wierzchu, zostało wymienione, teraz fajnie, cichutko wszystko. Takie pęknięcia, pierdółki poprawione. Tu w żniwa wymienialiśmy, czy przed żniwami nawet, wymienialiśmy tą ośkę całą. Nawet nie kupywaliśmy jej, bo kurczę, sami nie wiedzą, ile chcą za nią. Także tutaj tokarz i chwila czasu jest zrobiona ośka. Tu było wywalone wszystko koło. Troszkę wybite, ośka była też wybita. I koło rozbite, bardzo duży tutaj miało luz na średnicy pół milimetra chyba, albo i więcej. Także ono pływało, nic na tej oryginalnej klin nie można było. To zastosowałem patent, jak forsznity mają, klin noskowy. I całe żniwa chodziło, to jest sztywne, wszystko jest, można regulować odległość. Jest to dużo lepsze niż te oryginalne, śmieszne wpusty na końcu z zigerem. Troszkę się wybije, zaraz jest problem. Także tu jest ten taki sposób to zrobione i jest super. Luzu nie ma nic. Także to jest wszystko, co trzeba było podheftowane. Tu łożyska są też dwa nowe wstawione z ośką razem. Najważniejsze, to jest stary łańcuch. Wymieniane były, widać, łańcuch, ale zostały stare łapki, za śrubki skręcane, nie nitowane. Także łańcuch miał taki problem, że już nie szedł po blasze, tylko w powietrzu. Po ślizgu szedł łańcuch, a guma była jakieś 3 mm, 4 w powietrzu. No i troszkę była już podjechana, także łańcuch jest nowy. Tu już mamy właśnie, będę się szykował go założyć, nówka łańcuch. Nawet są półogniwa, widzę przy nim. I zaraz wrzucamy pierwsze Bączka. To jest to właśnie domłacacz, jakby to nie wiedział, tak to wygląda. Jest takie śmigiełko. I te śmigiełko, zaraz pokażę tak z tej strony. O. Jest te śmigiełko, tam z drugiej strony widać jest dziura. I te śmigiełko się kręci dosyć dużymi obrotami. I tam gdzie ta dziura z drugiej strony się przykręca to taką tarkę. Jest troszkę już wyjechana, ale nie będę jej wymieniał jeszcze. To jest odlewane. Także ono idzie później w tym miejscu. I po prostu ono kłosy jak wpadają, te śmigło ma za zadanie przewalić te kłosy o tą tarkę. Tam jest trzecia część obudowy, czyli ta dolna. Ogólnie już jest też przeglądnięta, jest prawie tu jeszcze tylko musimy to chepnąć, ale to już na końcu samym jak założę tamte rzeczy, bo to się na samym końcu zakłada. Wyczyszczę tak samo i pójdzie do założenia. Także ja się biorę dalej za składanie BS-a. Mówię, po żniwach jesteśmy, także można go już przeglądać. Może będzie potrzebny w tym roku jeszcze, także lecimy go tak, jakby miał być już do jazdy. Kolejną rzecz, którą jeszcze tutaj brat robi, to jest renówka, wymiana oleju w przednim moście. Mówię, tego nie patrzyliśmy. No ale zresztą, kurczę, kupiliśmy olej, ale to mówię, brat tam zamawiał gdzieś na necie z Fusza, oryginał. Jeszcze chyba kapie. Stan był, no tragedii jeszcze nie było, no jest ciemnawy, ale tragedii nie ma, no jest klarowny, jest jeszcze na ręce przejrzysty, wiadomo, przykładowo oleje szybko się robią czarne w miarę. Także on już spuścił olej, teraz będzie zalewał i jeszcze będzie sprawdzany olej osobno, wiadomo, zwolnicę. Tak samo tu, tak jak jest ustawione, podniesie przód do góry i tak samo tu będziemy kontrolować już olej, w jakim on stanie jest. Jeśli będzie ok, to tylko się w razie czego uzupełni. Jeżeli już będzie przepracowany, pójdzie do całkowitej wymiany. Także renówka ogólnie na razie sprawuje się super, bez zastrzeżeń, odpukać. Już troszkę ze ścierniskowcem latała, nie było czasu nakręcić. No ale mówię, u nas teraz lało, dopiero pierwszy dzień pogody mamy, także może coś na dniach. Na razie szykujemy sprzęty, także pozdrawiam, na razie kończę. Coś jeszcze później dogram, jak zamontuję podajnik. Pozdrawiam. Witam po raz kolejny, także podajnik mamy założony. Już kłosówkę mam cała poskręcana, jest nalotowo sztywno wszystko. Łożyska wymienione. Kabel przyciągnięty, żeby wciągnąć sobie łańcuszek do góry i do dołu. Przeciągnąć. Tu jeszcze tylko muszę zrobić z tym porządek, bo wrzuciłem podajnik.
I będę chciał tu jeszcze tą blaszkę dospawać. Nie chciałem od razu na wierzchu, bo nie wiedziałem, czy przejdzie zębatka, ale widzę, czy przeszłoby, bo to jest jakoś tak dziwnie zrobili. Wysoko tą blaszkę. O, jeśli chodzi o tryb w Forśnicie to było tak, że ta blaszka praktycznie przed zębatką była tak, do zębatki dochodziła. Także bezpośrednio się wchodziło tutaj. Tu zaraz wezmę blaszkę, zatnę, tu dopasuję u góry. Spawem zaleję ładnie. Tak żeby jak najniższy chociaż szlifierką w razie czego dojdę sobie to szlifnę. No i żeby to miało jakoś wyglądało, miało ręce i nogi. Także ja tutaj będę teraz to dalej działał. Tutaj to składamy dalej w dalszym ciągu. Łożysko tutaj też nowe. Paski zakładamy, łańcuch zakładamy i będzie to już gotowe. Kolejny etap napraw jego to zobaczycie dalej. Jest jedna rzecz, oś do wyciągnięcia, do zrobienia. No ale to pomalutku na dniach, w międzyczasie między innymi robotami. Także ja kończę. Biorę się za robotę kolejną i do usłyszenia później. Na razie. Także już mamy łańcuchy założone, łańcuch, paski ponapinane, z tyłu pasek założony. Nowy łańcuszek, który już siedzi ładnie z gumami wszystkimi, wszystko na razie lekko rękami idzie. Także zaraz go odpalę, włączę młyczarnię, jak to będzie szło. Paski poskładane, zostało tylko tarka do założenia, to sobie na końcu założę. Już dzisiaj mi się nie ma, zbytnio nie chce, a druga sprawa, trzeba też troszkę w domu pomieszkać. Zobaczę tylko, czy latarka świeci, świeci, czy nie ma kur, ale nie mam, bo chcę go zapalić, włączyć. I idę właśnie przypalę, tu dam kamerkę, przekażę. I lecę go zapalić. Czułości Także już wszystko chodzi, podajnikiem nie trzęsie, tak jak poprzedni cząs. Łapki siedzą tutaj. Ładnie, równiutko łańcuch idzie, nie podskakuje. Bo podskakiwał tamten jak szalony. A zbożowy. O, zbożowy też bardzo ładnie idzie równo. Także tu jest wszystko na razie ok. Tam z góry tarka. O, ładnie, tu jest ta cała tarka, która chodzi, ten ma bardzo na małych obrotach, bez obroty ma. A tu przychodzi w tą dziurę właśnie to i to robi całą robotę właśnie przecierania, domłacania kłosów. Także tak to wygląda. Trzymaj za troszkę większe obroty. Także na razie będziemy kończyć. Do następnego. Będzie z mojej strony do usłyszenia.